Witamy, witamy, dobry wieczór. Jagoda, Love Dance Help. Wspaniała osobistość dzisiaj, słuchajcie, to jest niesamowite, co ci ludzie robią.
Dzień dobry.
Od wielu, wielu lat jesteśmy również razem, my jako Radio Wataha wcześniej, wcześniej też jakby brałem udział w tych wszystkich waszych wydarzeniach, chociaż w takim stopniu, ale brałem. No i zaangażowanie waszej grupy, waszej fantastycznej familii Love Dance Help, no to jest niesamowite. Ile lat już działacie?
Dobry wieczór, chciałabym się przywitać z wszystkimi.
Mhm.
E, e, wiesz co, ile my lat działamy? dwa tysiące piętnasty, dwa tysiące szesnasty to są początki Love Dance Help, także to już jest, e, za niedługo liczymy, że już będzie, wiecie co, e, m, dziesięciolecie nasze.
To już zaczniecie mówić.
Tak, to już będzie, to już będzie te, taka gruba impreza, do, będzie coś do celebrowania tak naprawdę, więc już parę lat, dobrych parę lat, e, istniejemy na rynku charytatywnej
<laughs> Taki diag-, taki diagnostyk. Mhm. Dzisiaj opowiemy Wam o wydarzeniu, które będzie miało dziesiątego tego miesiąca, czyli dziesiątego lutego, cztery dni przed Dniem Zakochanych, czyli taka rozgrzewka na Dzień Zakochanych dla wszystkich. Fantastyczna impreza. O czym się dowiecie z tego programu?
miłości.
Zapraszamy do programu. Tak, wspomniałem przed chwilą, dziesiątego lutego jest impreza. Co to będzie za impreza? Jak się nazywa?
To jest Carnival Charity Party, impreza charytatywna, karnawałowa z Love Dance Help, którą mamy okazję tym razem jakby promo-, jesteśmy, robimy tą imprezę charytatywnie dla małego Igorka.
Mhm.
Także to jest już kolejna nasza impreza karnawałowa.
Jak każda wasza impreza ma jakiś cel, tak i ta impreza również ma cel właśnie, tak?
Tak, to jest,
Czyli mały Igorek.
tak, czyli jak nasza, każda nasza impreza, eventy taneczne czy sportowe, cokolwiek my robimy, to jest charytatywnie, tak i tym razem to, to ma miejsce. Tym razem gramy, tańczymy, bawimy się dla małego pięcioletniego Igorka, który zmaga się z wieloma chorobami i, i mieszka w Polsce z dziadkami.
Mhm. Mhm.
Tak.
Czym się charakteryzuje impreza? Jak mam przyjść na nią ubrany? Czy jak przyjdę w szortach, jak przyjdę na la-, lato, ubrany jak na lato, na plażę, czy mam być przebrany? Jak to wygląda?
Impreza jest tematyczna, w sensie tematyka jest otwarta, ale generalnie jest, jest to tematyka przebierania, przebrania, więc można się przebrać za kogokolwiek się chce.
Mhm.
Tu jest, tutaj puszczamy wodze fantazji, generalnie można być pszczółką Mają, możesz się przebrać za e, Supermana, za prezydenta e, Stanów Zjednoczonych, możesz się przebrać e, za, za cokolwiek chcesz, za Tutaj nie ma ograniczeń generalnie, czy chcesz być jako, jak zwykłą maskę mieć. Przebrania nie są wymagane, przede wszystkim nie są wymagane. To jest, to jest taka nasza propozycja, żeby było bardzo fajnie, kolorowo i kreatywnie, żeby zobaczyć, jak dorośli ludzie jednak też potrafią wydobyć tego swojego dzieciaka z siebie i fajnie się bawić generalnie, tak? Więc, więc tutaj fa- chcielibyśmy, żeby każdy jednak został, był kreatywny, ale to nie jest wymagane, także jak ktoś nie ma pomysłu na przebranie, nie lubi się przebierać, to nie jest wykluczony z tej imprezy, bo każdy jest mile widziany, tak jak mówiłeś, w shortach też można przyjść, wtedy jesteś przebrany za plażowicza, też jest, też weź piłkę plażową pod pachę i jesteś plażowiczem, tak?
Tak, oczywiście, oczywiście.
Czy w, w zwykłe shorty to z boiska, z, piłk, z piłki wróciłeś, tak?
Jest taka mała, znacząca zmiana, bo wszystkie wasze imprezy, które były fantastyczne, zawsze na wysokim poziomie, zawsze wybawiony wychodziłem. Natomiast było to w Conference Center w Oslo.
Felix, Felix Conference Center na Aker Brygge.
Felix. A w tej chwili to będzie?
W tej chwili to będzie już nie taka nowa lokalizacja, ponieważ nasz ostatni bal Andrzejkowy był już po raz pierwszy organizowany w tym miejscu, a mianowicie jest to Høymagasinet na, na terenie Festningen w Oslo, tam gdzie się mieści twierdza zamek króla.
Mhm. O, czyli będzie można poczuć, będzie można poczuć.
Więc klimat, klimat, delikatny klimat, to jest, można sobie sprawdzić w goglach, Høymagasinet Oslo, tam właśnie będziemy się bawić już w tę sobotę. Także klimat bardzo fajny, taki zamkowy, no będzie fajnie, będzie.
Mhm.
Także jak ktoś, ktoś się chce przebrać za jakiegoś żołnierza, albo jakiegoś rycerza, albo księżniczkę, to idealnie.
Witamy Martę. To, że będzie fajnie, to wiadomo, bo jesteście sprawdzoną ekipą, fantastycznie to za każdym razem wychodzi i tym razem pewnie też tak będzie, nie będzie niespodzianek. Jak wygląda kwotowo, cenowo? Czy jest jeszcze miejsce? Ile jest tych miejsc? Jak to u Was w tej chwili wygląda?
Wiesz co, u nas to cenowo wygląda w ten sposób, że bilet kosztuje czterysta pięćdziesiąt koron. czterysta pięćdziesiąt koron, którego, który można nabyć poprzez, poprzez naszego Vipsa i numer Vipsa
Hmm? trzynaście, dwadzieścia pięć, osiemdziesiąt sześć, trzynaście, dwadzieścia pięć, osiemdziesiąt sześć.
dokładnie jeden trzy dwa pięć osiem sześć to jest nasz numer Vipsa, na którego można wipsować.
Mhm.
Trzeba pamiętać, aby wpisać w komentarzu w Vipsie swoje imię i nazwisko, albo osoby towarzyszącej, albo kogokolwiek, dla którego się kupuje bilet, żeby to było, <clears throat> żebyśmy mieli rozeznanie, kto przychodzi i, i, i to jest potwierdzenie tego biletu. Więc poprzez Vipsa biletów jeszcze trochę mamy, co, co nie oznacza, że jest ilość nieograniczona, bo już jest bardzo dużo biletów sprzedanych, się wyprzedają w bardzo szybkim tempie ostatnimi dniami, więc tak, tak, zawsze w tamtym, Na Andrzejki to w ogóle byliśmy już wyprzedani i w dzień, w dzień wydarzenia rano już były, było sold out, nie mo-, nie, po prostu nie mieliśmy takiej możliwości, żeby przyjąć więcej gości ze względu na rozmiary lokalu i żeby każdy czuł się komfortowo, tak i będzie tym razem, więc zapraszamy do kupna biletów, ponieważ bilety naprawdę się wyprzedają i nie chcemy, aby ktoś został później w ostatni dzień i powiedział, ojejku, ja bym chciał iść na imprezę, a nie ma biletów.
Mhm. No to chyba zawsze tak było, że komplet zawsze był, prawda? Pani Piotra?
No niestety to jest ograniczona ilość, także zapraszamy, nie czekajcie do ostatniej chwili, bo naprawdę będzie super.
Tak, będzie super, szczególnie, że tutaj mamy D J Greski zagra nam tutaj i będzie, będziemy, będziemy, ta noga tańczy dla mnie przy muzyce D J-a Greskiego, także słuchajcie, będzie naprawdę, będzie wypieprz niezły, co?
O no. No, będzie z konkretnym przytupem generalnie. On na ostatnich Andrzejkach, jak i wcześniejszych naszych imprezach D J Greski, czyli nasz Piotr Sielski, znany już wielu osobom.
Jest tutaj z nami.
Tak, jest, obserwuję, także pozdrawiamy, pozdrawiamy Piotrka, naszego D J-a, pozdrawiamy całą ekipę, wszystkich, którzy nas obserwują.
Tak.
E, tak, Piotrek, e, D J Greski rozgrzał tak parkiet do czerwoności, że mm, no, szkoda było z niego schodzić po prostu. Gdziekolwiek się nawet stało, to ta nóżka tam latała i wszyscy byli tak zadowoleni. Byłam w totalnym szoku, jak potrafił przenieść tą muzykę różnych klimatów, różną, czy jakąś techno, czy jakieś disco, czy jakieś latino.
Mhm.
Dla każdego coś się znalazło, takie były super przejścia, także każdy był zadowolony. Rewelacja po prostu, jak on to robi, to ja nie mam pojęcia, chyba spędza cały rok nad tym, żeby playlistę stworzyć. No ale to jest po prostu szacun, szacun.
Trzeba mieć po prostu serducho, a on je ma.
Tak.
A waszym synonimem waszego, waszej organizacji Love Dance Help jest właśnie serce, więc słuchaj, tutaj nie ma nic dodać, nic ująć.
Mm. Tak jest.
To jest fantastyczne.
Nie.
Wiemy, kto będzie grał, wiemy, gdzie to jest i wiemy, w co się ubrać albo z czego się rozebrać. Słuchajcie, jeszcze, jeszcze Jagoda, jeszcze powiedz mi taką, jadę tam samochodem, jestem, powiedzmy, jedziemy kilkoma autami, czy jest tam gdzieś blisko parking, gdzie będzie można zaparkować, czy jest to dostępne?
Em, takie stricte parkingi, które są blisko Høymagasinet, generalnie em, chyba nie ma, no bezpłatnego na pewno nie ma parkingu, ponieważ to jest, tak jak mówiłam, to jest centrum Oslo, gdzie wiemy, że centrum Oslo no, nie ma szans na darmowy parking. Jest parking, nie wiem, czy to jest tylko dla elektryków, pod samym, pod samym Høymagasinet można wjechać, tam jest podziemny parking, ale generalnie blisko też są jakieś parkingi, na ulicy też pewnie gdzieś tam by się znalazło, albo podziemny parking też jest niedaleko, całkiem parę minut naprawdę piechotą od Høymagasinet, ewentualnie pociągiem na National Theatre też można sobie podjechać, albo na, i na Stortinget to jest naprawdę parę minut piechotą, także zapraszamy.
I to już jest niedaleko wtedy, tak. Mhm.
Lokalizacja jest idealna, naprawdę nie ma na co narzekać, bo, bo, bo każdy tam trafi i, i, i w nocy też jakieś nocne autobusy stamtąd jeżdżą, nie będzie z tym najmniejszego problemu.
Jak, jak wygląda sala? Jak, czego możemy się spodziewać? Czy są jakieś loże, może jakieś wolne, jakbym chciał z ekipą przyjechać, czy loże mogę wykupić albo coś takiego? Jak to tam wygląda?
Wiesz co, mamy właśnie, jest, um, będziemy, proponujemy, już wstawiłam bodajże na, inter, na, na naszego Facebooka, mamy do sprzedania stoliki V I P-owskie, które są w cenie cztery tysiące za dziesięć miejsc siedzących. I te stoliki, ten stolik, jeśli ktoś sobie wykupi całą paczką, można sobie zebrać ekipę albo nawet zebrać kilka różnych mniejszych ekip, ktoś tam gdzieś tam do kogoś się dokoptuje, chciałby sobie posiedzieć i mieć pewność, że to miejsce na sto procent będzie jego przez całą noc, to mamy jeszcze, zostały nam dwa stoliki do, sprzeda- do sprzedania. Będzie też, będą też takie stoły koktajlowe, takie wyższe, gdzie można sobie drina postawić, postać, tak jak na, wiecie, na, na...
Mam pytanie. Wykupując stolik taki dziesięcioosobowy, dziesięciomiejscowy, y, za te dziesięć miejsc od razu mam zapłacone, czy osobno jeszcze płacę za wejściówki tych dziesięć osób?
Mhm. Wejściówki są osobno, wejściówki generalnie się płaci, a lokalizacja, stolik jest osobno taki, to jest taka pewność, że to jest twój stolik, nikt, nikt ci nie podsiądzie, postawisz sobie drinka, jest...
Dobrze. Mhm. Natomiast wiemy, że to idzie dla Igora, dobre serducho i tutaj pieniędzy jakby, jakby nie liczymy.
Tak, dokładnie. Dokładnie, to wszystkie pieniądze po, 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 po opłaceniu, muszę podkreślić, po opłaceniu wydatków, które mamy ze względu na, na salę, ale to są naprawdę, właściciel też bardzo nam poszedł na rękę i, i dogadaliśmy się z nim, wie, że to jest charytatywnie, także wszyscy, cała ekipa wie, że to jest charytatywnie, także mamy naprawdę minimalne jakieś tam opłaty, które musimy, no niestety jesteśmy w Norwegii, musimy ponieść koszta jakiekolwiek, ale reszta wszystko my, muszę podkreślić, bo nie każdy może to wie, my wszyscy wolontariusze robimy to dokładnie za darmo, z dobrego serca, poświęcamy swój, swój wolny czas, chcemy to zrobić, żeby fajnie, fajnie się bawić, przy okazji pomagać komuś, bo to jest mega fajne uczucie, jak się wie, że to jest dla kogoś, a nie po prostu tak o, żeby sobie zrobić imprezkę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jak sobie pomyślimy, że mały Igorek naprawdę dostanie tą pomoc, bo nie wiem, czy mówiłam, Igorek właśnie jest wychowywany przez dziadków, ponieważ niestety, jak się okazało, że jest chory, jego mama go zostawiła i dziadkowie, którzy są już w, w starszym wieku, muszą się nim opiekować, rehabilitację, leczenia, co jest bardzo kosztowne, więc, więc chcemy im, chcemy pomóc w leczeniu, więc tak naprawdę wszyscy wolontariusze i wszyscy, którzy dają jakąś cegiełkę, czy w postaci voucherów, czy jakichś um, prezentów, czy wolne wpłaty, bo to nie chodzi o to, jak ktoś nie, nie, nie da rady przyjść na bal, też nic nie dzieje, zawsze można wesprzeć na naszego Vipsa, zawsze można przewipsować jakąś tam wolną kwotę, ewentualnie bezpośrednio na zbiórkę do, dla Igorka już bezpośrednio w Polsce, więc y, możliwości pomocy jest bardzo dużo.
Ja jeszcze tylko powiem, że informacja o tym, gdzie znajduje się impreza i w ogóle informacja o imprezie jest w linku naszego programu. Również znajdziecie to na Facebooku, na fanpage'u Love Dance Help i tam jest w wydarzeniu wszystko opisane również tak klarownie, także można tam śmiało, nikt się nie zgubi. A ja byłbym chory, gdybym się nie zapytał, a co jeszcze będzie na imprezie, a jakaś loteria, a jakieś coś tam, ten.
Mm. Oj, to będzie, będzie, będzie,
Właśnie, zawsze coś jest, więc...
będą tańce, będzie przedstawienie em, choreografii tanecznej przez nasze wspaniałe Hit the Beat.
Mhm.
Tak będzie.
O, świetnie, dziewczyny przyjadą, będzie się...
Także chłopaki, musicie przychodzić, bo to jest na, jest na to popatrzeć.
Pozdrawiamy oczywiście Debbie.
Mm, także to będzie super, e, super fajny pokaz. E, do tego em, em, Beata Jastrzębska, która jest jakby liderką Hit the Beat, e, poprowadzi też e, również taki, mm, rozgrzeje parkiet do czerwoności. Będzie nas jakby uczyła trochę tańca, trochę nam pokaże, jak potańczyć, tak nas trochę rozrusza na parkiecie.
Raz, dwa, trzy, trzy, trzy.
No, no, może jakąś czaczę nam pokaże, nie mam pojęcia, to jest trochę tak owiane tajemnicą, jaka to będzie, jaka to będzie muzyka, jaki to będzie taniec, nie mam pojęcia, dla nas to też jest e, e, zagadka i niespodzianka, także myślę, że będzie bardzo ciekawe, bo zawsze dziewczyny super e, się przedstawiają na tym parkiecie.
Becia i zespół są super, Marta, zgadzam się.
Tak, trenują, trenują, słyszałam od długich tygodni, żeby ten, ten układ choreograficzny był dopięty, tak wiecie, na ostatnie, tak wszystko było dopasowane synchronicznie, także nie możemy się doczekać, żeby zobaczyć ten, ten występ generalnie.
Jagoda, ty nie widzisz, ja do ciebie teraz nie mówiłem, tylko do Marty, bo ty nie widzisz właśnie, jak tutaj ludzie piszą, więc ja od razu im odpowiadam, dlatego czasami takie wstawki robię, a ty możesz powiedzieć, jaka Marta, no.
Mhm. A, to, to, to. Ja mówię, o co chodzi, jaka Marta?
No bo tak sobie pomyślałem, że to...
No, ja jak jestem, ale okej, no to super, bardzo fajnie, że ktoś nas ogląda i słucha, może przekona się, żeby jednak do nas przyjść w sobotę, spędzić ten...
Mhm. Ja myślę, że tutaj nie ma co przekonywać, bo po prostu zawsze jest komplet, no i tym razem również tak będzie, także, także jest fajnie. Jeszcze
Ale be... tak, chciałam tylko jeszcze powiedzieć, bo pytałeś się właśnie, jakie będą atrakcje, więc będzie jeszcze, tak jak ostatnim na Andrzejkach, będzie loteria, i, na której będzie można wygrać naprawdę bardzo dużo fajnych e, nagród, voucherów, między innymi jakieś makijaże, usługi fryzjerskie, sesje fotograficzne.
jeszcze można, można jeszcze dołączać, jeżeli ktoś ma usługi, jakieś świadczy usługi i chciałby zafundować jeszcze taki voucher, czy jeszcze to może zrobić?
W tym momencie, w tym momencie mamy już bardzo dużo, jesteśmy tak super zadowoleni, że było e, tylu darczyńców się do nas odezwało, jesteśmy super, super wdzięczni. Dziękujemy z tego miejsca wszystkim, każdemu z osobna i ka- wszystkim razem. I postaramy się później jeszcze wszystkim jeszcze raz podziękować naszych, naszych podsumowaniach. Jednak no teraz mamy już listę zamkniętą, bo nie chcemy, żeby ten, ta loteria trwała trzy godziny, bo chcemy, żeby jednak się skoncentrować też, że każdy się pobawił, ale za-, zachęcamy, jeśli ktoś by chciał wesprzeć takim voucherem, to na następnym wydarzeniu, jeśli będziemy ogłaszać, to zgłaszajcie się do nas, bo naprawdę my tych wydarzeń robimy bardzo dużo i, i bardzo chętnie przyjmiemy jak, jakąkolwiek pomoc, voucher, jakiś, jakąś usługę, którą, którą możemy którą możemy wesprzeć finansowo, która może wesprzeć finansowo daną zbiórkę, którą akurat organizujemy. Także chętnie, na ten, tym razem już jesteśmy zamknięci, ale, ale następnym razem, tak jak mówię, jest super, zachęcamy, zapraszamy.
Brygida zaprasza wszystkich naszych słuchaczy i widzów. My również zapraszamy i oczywiście na miejscu będzie też niespodzianka, pierwszy taniec. <laughs> Nie, nie, nie idę w to dalej. Nie.
Łukasza Pawłowicza z wybranką z balu, także wybranym, z wybranym.
Z wybranym, wybranym, tam schował się u ciebie w domu.
Mm, tak, tutaj to trzeba, to trzeba będzie wystawić na licytację, na kto da więcej, tak, żeby zobaczyć ten taniec ugadany.
<laughs> Przed chwilą o tym rozmawialiśmy. <laughs> Tak.
Także chciałam, no tak, drzwi otwieramy z takich konkretnych rzeczy, drzwi, drzwi otwieramy o godzinie dwudziestej, także zachęcamy, kto chce być od samego początku, to dwudziesta zero zero otwieramy drzwi, D J już będzie za konsoletą swoją, bar będzie otwarty, tam jest, będzie specjalny drink, który będzie, który jest stworzony specjalnie też dla Love Dance Help, także będzie można spróbować. Będą przekąski, jakiś ciepły posiłek będzie, <coughs> przepraszam. W cenie jest, w cenie jest, są właśnie przekąski, także będzie jakiś bufet przygotowany od właściciela lokalu. Mm, także jak ktoś będzie głodny, będzie mógł sobie coś przekąsić również.
Słuchajcie, nic dodać, nic ująć, obecność obowiązkowa, zapraszamy i widzimy się na miejscu.
Tak, zapraszamy.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia.
dziesiątego, dziesiątego lutego się widzimy.
Cześć.